Mielecka Szkoła Tańca Kawałek Podłogi kolejny raz zaprosiła na płytę mieleckiego rynku na imprezę pod nazwą Roztańczona Starówka. Samo wydarzenie stało się w tym roku nieoficjalną inauguracją wyremontowanej fontanny. W upalny dzień zgromadziły się więc tam tłumy mielczan. Na odwiedzających czekały pokazy i warsztaty salsy, bachaty, lindy hop, nie zabrakło też tańca towarzyskiego oraz zumby. Samo wydarzenie, jak zawsze, zakończyła potańcówka w stylu latino.
Samba, samba, samba. The jitterbugs delight. You got to walk 'em if you wanna be straight. For when you walk 'em, boy, you bound to be great. Come on and walk 'em.
Kolejna taneczna impreza na rynku już w połowie sierpnia. Zdjęcia z roztańczonej starówki znajdziecie w portalu hejmielec.pl.
Set you free. We don't have to rush when you're alone with me.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.